Robię zdjęcie.
A ja już kręcę.
To samo mam wyjebane na niego.
Teraz cicho.
No i co, syreny ci kurwa włączyli? O. Tylko co?
Powiedziałem, że na tej ulicy. Zobaczcie, jak podjadą. Ja ich znam.
Ale syreny ci włączam.
Ja ich znam.
No, chodźmy.
Za dobrze.
Zobaczymy. A oślepiłem. Ej, oni jadą.
Cofnij mi się, bo będę schodził zaraz. Czekaj.
Jak ty włażesz?
Czekaj, ja wlezę.
Frank, połóż to i zasuwaj, otwierać wszystkie okna do góry.
Na piwnicę, ja?
A, nie, do góry, tu wszystkie na klatce pootwieraj.
Czekaj, ja muszę wejść przed nimi.
Dobra. Mam kliny, podłóż trzy kliny pod drzwi. Pod drugi. Na kolano. Słuchajcie, tam jest jedna osoba poszkodowaną, jak najszybciej zlokalizować, ewakuować na zewnątrz.
Dwie!
Latarki.
Dwie!
Gdzie? Latarki sobie włącz. I po schodach, sprawdzić drzwi do środka. Nie właź tam. Oni niech idą pierwszy, niech otworzą te drzwi. Jeden za drugim, bliziutko, sprawdzić drzwi. Dawaj, hajde latarki, od nimi.
Nie.
Ciąg na tarczy.
Ile się głębi?
Dobra, dawaj wentylator.
Dobra, ja?
Ja.
Dobra. Aktualnie uwaga na kolana kudry, jeśli ty to
Daniel, jak tam sytuacja? Jak temperatura i zadymienie?
Słuchaj, temperatura jest bardzo wysoka, zadymienie też ogromne. Nawet nie znaleźliśmy poszkodowanego.
Odpalaj.
Nie zrozumiałeś.
Powolutku, tak się nie już. Pomieszczenie po pomieszczeniu, zacznijcie od prawej strony. Tak, tak, odpalaj go.
Panie do pana, jeżeli znajdziecie jak pierwsze okna, wszystkie otwierajcie, żeby udało się to troszeczkę, troszeczkę przewietrzyć.
Czy znalezienie pierwszego okna zaraz je otworzę, jak nie w ogóle.
Prawidłowo.
Nic nie zrobiłem w filmie. Paweł, znaleźliśmy osobę poszkodowaną, jest w stanie nieprzytomnej, możemy ją do piwnicy, ja się nie otwierałem.
Przyjąłem, jak najszybciej dawać ją na zewnątrz.
Okej. Już! Uważaj, na zewnątrz, na zewnątrz.
Dawaj poza drugą na nich! To tak, żeby z drugiej osoby było!
Schowaj się!
Paweł, znaleźliśmy drugą osobę. Była nieprzytomna, prawdopodobnie z jakimiś urazami została przygnieciona przez kawałek deski. Wynosimy ją z powrotem.
Przyjąłem, dajcie na zewnątrz.
Oni już wiem, co mają.